Musimy Państwa bardzo przeprosić. Będziemy poruszać temat, broniłyśmy się, wydawca nalegał, no to uległyśmy. Temat bardzo ważny, tak trochę uśmiecham się do Państwa. Temat bardzo ważny, bo trudny, ale warto o nim rozmawiać ze względu na dzień, jaki dzisiaj obchodzimy.
A dzisiaj obchodzimy Dzień Seksu i właśnie w związku z tym rozmawiać będziemy o tym, jak seks wpływa na nasze samopoczucie fizyczne, psychiczne, ale też o tym, czym są białe małżeństwa, bo takie, proszę Państwa, istnieją.
Pani doktor Sylwia Jędrzejewska, seksuolog kliniczny na naszej kanapie. Dzień dobry, dzień dobry, kłaniamy się pięknie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak to z tym seksem jest? On jest zdrowy? Należy go uprawiać?
Z okazji Międzynarodowego Dnia Seksu chciałabym wszystkim parom życzyć, aby obchodzili, celebrowali taki dzień przez 360 dni w roku.
Jak często?
A więc po części odpowiadam na to pytanie.
Mhm. Mhm.
A nam wszystkim życzę, żebyśmy nie potrzebowali pretekstu w postaci Międzynarodowego Dnia Seksu, żeby móc prowadzić otwarte rozmowy, debaty na tak ważny temat, tak ważną sferę życia, móc również swobodnie poruszać i o niej mówić.
No, temat tabu zdecydowanie.
Temat, tak, bardzo często tabu, ale jak ta bliskość fizyczna w związku wpływa na nasze samopoczucie, na nas samych?
Mhm.
Przede wszystkim bliskość fizyczna w związku powoduje jeszcze większą bliskość psychiczną, a bliskość psychiczna jest oczywiście przejawiana również, manifestuje się w bliskości fizycznej. A więc proszę zobaczyć, jak wygląda korelacja chociażby między miłością duchową, emocjonalną, a tą fizyczną.
Mhm.
To jest raz. Dwa. W ogóle życie seksualne, wiemy już, Polacy, 90% Polaków z ostatnich badań z 2004 roku zdaje sobie sprawę, że życie seksualne wpływa na życie pozaseksualne w innych sferach.
Mhm.
A więc ta jakość życia ogółem zależy również od tego, jak wygląda nasze życie seksualne. I musimy wiedzieć, że jeżeli nie układa nam się w życiu seksualnym, tutaj w tej sferze mamy pewne deficyty, to one będą przekładać się na obniżenie jakości naszej pracy, na obniżenie funkcjonowania relacji w rodzinie, z dziećmi, a nawet na choroby psychiczne czy somatyczne może się przełożyć brak bliskości seksualnej. I tutaj przykładem może być depresja.
Ale
Mhm.
kiedy mówimy w ogóle o tej bliskości fizycznej, to często mówimy o ludziach młodych, o młodych małżeństwach, a rzadko kiedy mówimy o osobach takich 60+, tak jakby w tym wieku ta sfera zupełnie nie istniała. Ona jest równie ważna jak u młodszych osób?
Oczywiście tak, ale zacznę od tego, że do mojego gabinetu przychodzą z powodu braku bliskości fizycznej, właśnie z powodu życia niemalże jak w białym małżeństwie albo w białym małżeństwie. Ludzie zarówno młodzi, w wieku dojrzałym, Koło 50, ale ostatnio pojawiają się pacjenci starsi.
Mhm.
I tutaj jestem bardzo zadowolona, że starsze osoby z długim stażem małżeńskim potrafią przyjść i chcieć rozmawiać o tym, dostać wskazówki, jak wskrzesić więź również seksualną, jak sprawić, żeby to życie było radosne, przynoszące satysfakcję również w tej sferze.
No właśnie, bo przecież wszelkie badania mówią o tym, że jest sfera zakochania, potem jest kolejny etap naszego związku, który jest taki bardziej osiadły, no i ten trzeci, który potrzebuje trochę więcej stymulatorów do tego, żeby dalej się kochać i żeby dalej ten seks był przyjemnością. Kiedy rozpoznać albo w jaki sposób rozpoznać te pierwsze symptomy, które nam mówią, ok, to już nie jest dobrze, musimy coś zacząć robić, żeby ten seks sprawiał nam przyjemność.
Oczywiście od samego początku warto jest, żeby w życie nie wkradła się rutyna.
Mhm.
Żeby to życie seksualne, to ars amandi było urozmaicone, ciekawe, przyjemne, ale to, o czym pani redaktor powiedziała, tak, ten czas romantycznej miłości, tej namiętności, to jest ten okres, w którym często nie brakuje bliskości seksualnej. Ale za chwilkę przychodzi czas tak zwany oksytocynowy, przyzwyczajenia, przywiązania.
Mhm.
I to jest również bardzo ważny czas, a zaraz po nim czas, w którym czujemy odpowiedzialność za siebie wzajemnie. I jeżeli związek trwa długo, to zarówno w drugiej fazie, jak i w pierwszej trzeba dbać o poprzednie, czyli o tę namiętność, o tę bliskość fizyczną również, bo ta bliskość, pamiętajmy jeszcze raz, fizyczna będzie nam budowała komfort życia w ogóle.
Pani też wspominała o białych małżeństwach. Czym są białe małżeństwa? Ja szukałam danych, próbowałam znaleźć takie dane, ile takich białych małżeństw możemy mieć w Polsce. Przyznam szczerze, nie znalazłam.
Mhm. No bo trudno się chyba do tego przyznać, tak mi się wydaje, że to jest taki dość trudny temat.
Też temat tabu w jakiś sposób.
Mhm.
W ogóle temat dotyczący seksualności, naszego życia seksualnego jest tematem tabu. Wciąż czujemy się zażenowani, czujemy niezręczność, prawda, kiedy mówimy o życiu seksualnym, a tym bardziej o swoim życiu seksualnym.
Mhm.
Ja tutaj też podkreślam, że komunikacja w związku, rozmowy na temat problemów. Jeżeli z tymi problemami nie radzimy sobie lub nie potrafimy rozmawiać, w tej chwili już swobodne korzystanie ze specjalistów, seksuologów może nastąpić i tamtej pomocy powinniśmy szukać. Natomiast białe małżeństwa mogą być spowodowane różnymi kwestiami. To jest bardzo złożona tematyka. Oczywiście mogą być spowodowane czym są?
Tylko czym są te białe małżeństwa?
Bliskością, tworzeniem związku i funkcjonowaniem związku we wszystkich różnych sferach, oprócz sfery seksualnej. Czyli w tym związku nie ma seksu, nie ma bliskości fizycznej i to może być spowodowane oczywiście ideologicznymi powodami, na przykład religijnymi, czyli związek jest po rozwodzie, tworzy nowy związek, ale po rozwodzie niekościelnym, a więc nie może zagrać sakramentalnego ślubu.
Mhm.
I tutaj Kościół też zaczyna przychylniej patrzeć na takie sytuacje i rozpatrywać je jednostkowo, czyli nie przekreśla możliwości bycia blisko.
Mhm.
Ale oczywiście szereg problemów biologicznych, które mogą uniemożliwić współżycie, jak budowa anatomiczna niewłaściwa, jak ból na przykład przy stosunku, jak pewne urazy, które mogą pojawić się nawet w postaci, nie wiem, wypadków czy przeżyć traumatycznych, które będą rzutowały na ciało biologicznie, fizycznie, ale też biologicznie w aspekcie psychologicznym, psychicznym, czyli znowu wszystkie przeżycia, wpływ kultury i to kultury masowej, czyli tutaj na przykład tego, co dzieje się w kraju i tego, co dzieje się w rodzinie, norm kulturowych, zasad, presji społecznych.
Mhm.
I oczywiście, tu chciałabym podkreślić, partnerstwo. To, co dzieje się między mną a partnerem, między partnerami. Doświadczenia partnerskie są bardzo istotne w tworzeniu właśnie związków pełnych, łącznie z bliskością seksualną.
Mhm.
Ale
A jak się przestaje układać lub nie układa się coś w sferach, o których mówiłam, które korelują oczywiście między sobą, to i nie ma bliskości fizycznej.
Mhm.
I wtedy mówi się o białych
hormony też chyba mają znaczenie.
Oj, o nie, no hormony to mają w ogóle znaczenie w każdej minucie naszego życia, tak mi się przynajmniej wydaje.
małżeństwach.
Tak. Bardzo ciekawy wykład jednej z pań doktor słyszałam kiedyś. Natomiast z najnowszych badań wynika, że uprawiamy seks wieczorem najczęściej, bo wtedy jest chyba najprzyjemniej i że jesteśmy raczej zadowoleni ze swojego życia seksualnego. I to jest chyba dobre podsumowanie <laughs> naszej rozmowy. Pani doktor, pięknie dziękujemy. Ja jestem dumna z tego, że my, kobiety, porozmawiałyśmy o seksie i państwa.
Kobietom jest chyba w ogóle łatwiej rozmawiać na ten temat.
No, tak mi się wydaje. Tak, coś w tym jest. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.